Cześć ekipa! Dziś skaczemy w wir odmian kukurydzy na poletku doświadczalnym GR Załoga. Gotowi na żniwa i dawkę wiedzy? Let's go!
Dzień dobry, cześć drogi widzu. Dzisiaj znajdujemy się w malowniczej wschodniej Polsce w gospodarstwie rolnym Załoga na ich poletku doświadczalnym, a razem z nami jest Darek Dereń z Top Nasiona, który opowie nam o właśnie tym poletku kukurydzy. Powiedz nam, gdzie dzisiaj jesteśmy, co tutaj robimy?
Tak jak powiedziałeś, jesteśmy na polu doświadczalnym. Jest to nasze 52. Przepraszam, doświadczenie, które zbieramy tutaj wyniki, oceniamy 10 odmian typowo ziarnowych. No i z tego będziemy typowali najlepszą odmianę ziarnową właśnie na tą część kraju.
I jakie tu odmiany przed nami się znajdują, jakbyś pokrótce powiedział?
Okej, to są nasze najbardziej takie znane odmiany. To jest Anovi, Brevi, Digital, Bruce Lee, Baron, Rambo oraz dwie nowości, które wchodzą w tym sezonie, Abadan, Biwak i odmiana taka ciekawostka, bo z czarnymi nasionami Tenebro będzie na końcu.
Super, na pewno sobie o tym porozmawiamy. Czy możesz mi opowiedzieć o tym samym doświadczeniu? Wiem, że byłeś podczas siewu. Jak wyglądało założenie tego doświadczenia, jak to się odbywa?
To jest bardzo proste. To jest akurat doświadczenie takie polowe, gdzie w przeciwieństwie do mikropoletkowych, gdzie to musi być bardzo dobrze wymierzone. Tutaj mamy pole. Akurat siewnik był ośmiorzędowy, więc 8 rzędów, odmiana, jedna odmiana, czyszczenie siewnika, powrót, 8 rzędów, kolejna odmiana i tak praktycznie do samego końca.
Okej, i po co firmy nasienne takie właśnie jak Top Nasiona zakładają takie poletka doświadczalne?
Żeby wiedzieć tak naprawdę, która odmiana na dany rejon kraju będzie najlepsza. Powiem tak, ja przez 11 lat pracowałem w hodowli, francuskiej hodowli roślin. Udało mi się wprowadzić na rynek, bo byłem produkt managerem, tak strzelam z około 100 odmian. Tak naprawdę z tych 100 odmian 10 było takich najlepszych na szóstkę, szóstkę z plusem. Tam reszta z 30% było, powiedzmy sobie, że dobrych, ale też miały jakieś wady, a to jakieś wylegania, a to fuzarium, coś tam, 30, nie wiem, strzelam procent było słabych, a kolejne to były całkiem, że tak powiem, już słabe, z których się trzeba było szybko wycofywać. No i tak naprawdę jak w Polsce mamy zarejestrowanych jakieś 150 odmian kukurydzy, w uprawie jest, strzelam, kilkaset do moim zdaniem około 1000, ale tych dobrych odmian, takich, które są, czy bardzo dobrych, takich Mercedesów i Porszaków, to tak naprawdę ja strzelam, że jest kilkanaście. I wśród tych całego tego gromu odmian, no, chodzi nam o wybranie właśnie tych kilku takich perełek, które no, w tych obecnych trudnych czasach naprawdę dadzą, no, maksymalny plon.
Mówisz o tych dobrych, bardzo dobrych Porszakach, Mercedesach, ale czy istnieje w ogóle idealna odmiana kukurydzy, albo co musi spełniać, żeby być taką najbliżej idealnej?
No najbardziej idealna to taka, która najwięcej sypie, tak? Która schodzi z najniższymi wilgotnościami i z maksymalnym plonowaniem. No i takie odmiany oczywiście są. Nie jest tego dużo, bo to są tak zwane łamacze korelacji, które są po prostu na rynku polskim i chodzi o to, żeby je dobrze wybrać i znaleźć. Tak? To zwykle są z hodowli zagranicznych. No i tutaj jest taka jedna odmiana. Odmiana nazywa się Rambo. 2 lata wyniki coboru ma numer 1, jeżeli chodzi o plonowanie i też z drugiej strony ma najniższe wilgotności, więc udaje się takie odmiany znaleźć. No ale to jest dosyć sztuka i po to właśnie są tego typu doświadczenia, na którym dzisiaj jesteśmy.
Okej, jeszcze Cię zapytam. Mówimy o tych wszystkich niesamowitych odmianach, ale też było dużo miejsc w Polsce, gdzie można było takie poletka doświadczalne założyć. A dlaczego akurat tutaj? Dlaczego wschód Polski? Dlaczego gospodarstwo Załoga?
Dobre pytanie. To jest bardzo ważne, ponieważ w każdym rejonie kraju one inaczej plonują, inaczej się zachowują i fajnie, żeby było dobrać odmianę do konkretnego rejonu kraju. Niedawno kosiliśmy w gospodarstwie Miłosza Szutka Bieszczadzkie Rolnictwo, w tym samym koniuszku Polski, takim na południu, najdalej wysunięta plantacja kukurydzy, bo tam po prostu w tych Bieszczadach też testujemy. Dzisiaj jesteśmy na Lubelszczyźnie, ale tam wcześniej wspominałem, że mamy 50 kilka tych lokalizacji i jeżeli odmiana, nie wiem, strzelam Rambo czy Bruce Lee, sprawdza się praktycznie we wszystkich lokalizacjach, jest numer 1, 2, 3 lub 5 w pierwszej piątce, no to już można powiedzieć, że nadaje się na praktycznie cały rejon kraju i to jest odmiana trafiona.
Mhm, jasne. Wcześniej pokazywałeś mi, że te kolby kukurydzy rzeczywiście od siebie się różnią. Czy przejdziemy sobie do pierwszej z nich? Pokazałbyś mi ją, opisał?
Pewnie, jasne, jasne. Tu jest grupa odmian wczesnych, które tak naprawdę na ten rejon kraju niekoniecznie są najlepsze, bo one po prostu jakby poziomem plonowania odbiegają od tych późniejszych, a na Lubelszczyźnie, a szczególnie tutaj, ja uważam, że to jest takie FAO 250, 60, 70, a więc grupa średnio wczesna i średnio późna tutaj jest najlepsza. No i co widać zresztą po kolbach, tak? Tutaj zaczyna się właśnie ta grupa średnio późna, tu jest akurat odmiana digital. No i po kolbach jakby widać, że no na tym, znaczy ona praktycznie w całym kraju tak wygląda, nie? No jest moc po prostu, bo to jest kolba w kolbę praktycznie takie same, do końca zaziarnione, ładne, nie? Ale one się rzeczywiście od siebie się różnią.
Dobra, Darku, czy moglibyśmy sobie zrobić takie porównanie? Bo będziemy iść po jeszcze ilu odmianach?
W sumie mamy tutaj 10 odmian. Tą grupę wczesną zostawmy, a skupmy się, myślę, na tej średnio wczesnej. Jeszcze mamy 6 odmian.
Jasne. Czy moglibyśmy w takim razie tą kolbę z tej pierwszej kukurydzy wziąć i zabrać ją dalej z nami, żeby porównywać każdą kolejną, żeby nasz widz miał takie większe pojęcie?
A jasne, pewnie, pewnie, pewnie. To akurat tu jesteśmy na takiej odmianie, dobra, na odmianie Digital. Biorę taką bardziej może wyszkloną, która będzie, ale będzie, myślę, że będzie ok.
I czym się ona charakteryzuje? Możesz nam jeszcze opisać na podstawie tej kolby z Twoich obserwacji?
Tak, no w Polsce w zasadzie dominują dwa typy kukurydzy na ziarno. Jest to odmiana typ flint i typ dent. To jest akurat typu ziarno pośredniego, takie między flintem a dentem, natomiast z przewagą od części flintowej, tej takiej szklistej. Widać, że one są bardziej takie wyszklone i one mają specjalne przeznaczenie, zupełnie inne niż ta kukurydza, która będzie tutaj dalej.
Jasne, super. Przejdziemy sobie do następnych odmian.
Jasne.
Najbardziej, szczerze powiem, interesuje mnie ta czarna, ale ona jest na końcu, prawda?
Czarna, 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 czarna jest jako dodatek na samym końcu. No to dobra, to porównując jedne jakieś odmiany. Ok, tu mamy,
O, widać zdecydowanie różnicę.
widać różnicę. To jest odmiana typowo dentowa, odmiana nazywa się Bruce Lee.
Jak ten karateka.
I <laughs> tak, dokładnie. Ona jest też już bardzo sucha przez to zagłębienie w ziarniaku i obecność skrobi mączystej szybciutko, szybciutko dosycha. A pomimo tego, że jest to to samo FAO praktycznie, bo to jest FAO 240, tutaj odmiana Digital też jest FAO 240, ale ona jeszcze nie jest jakby tak sucha jak odmiana Bruce Lee.
I to są, przypomnij, odmiany przeznaczone na...
Tutaj mamy, to jest typowo odmiana paszowa, jak zresztą większość odmian w Polsce jest produkowanych tak dla przemysłu paszowego, dla zwierząt, no bo zawartość skrobi, bardzo energetyczna pasza. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o odmiany bardziej flintowe, one mają przeznaczenie takie najczęściej na grysy. Te z kolei są wykorzystywane, grysy, czyli ta część szklista tego ziarna jest wykorzystywana w przemyśle młynarskim do produkcji różnego rodzaju kaszek dla dzieci, dla niemowląt, no bo kukurydza jest produktem bezglutenowym, więc jest to fajne, fajne zastosowanie. Druga sprawa, płatki cornflakes są robione właśnie dokładnie z tej kukurydzy, a nie z tej. Z tej to można zrobić sobie mąkę kukurydzianą, natomiast z tej właśnie wszelkiego rodzaju produkty bezglutenowe. Jest w Polsce kilka młynów kukurydzianych, które to skupują. No i cena za odmiany flintowe jest zdecydowanie wyższa niż za tego typu odmiany, więc jest to pewna nisza, która w Polsce się dosyć mocno rozwija, bo w ostatnim czasie wiem, że Powstały 4 nowe fabryki, które produkują tak zwane baby food, czyli jest to żywność przeznaczona dla niemowląt i najmłodszych dzieci.
To bardzo ważne. Przejdziemy sobie do kolejnych kolb.
Do kolejnych, jasne.
Dla widzów specjalnie te wszystkie kolby, które tu zbieramy, ułożymy sobie potem odmiana po odmianie na ziemi, żeby widz sobie mógł jak najbardziej porównać. Ale na razie przejdźmy dalej.
Dobra, była Digital, Bruce Lee. Dobra, Digital jest tu ostatnia.
I pytanie, kto nadaje nazwy tym odmianom?
<laughs>
Zasubskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Darek ma jeszcze wiele do powiedzenia. Ciąg dalszy nastąpi za tydzień, niedziela 10:00. Bądźcie na czasie, cześć!